Nawet jest wielki dylemat, czy iść na mecz, czy zostać na koncercie.
Pierwsza połowa, pierwsza połowa meczu i później Red Hot.
A później no mamy niestety taki tutaj układ line-upu, że niestety nie jesteśmy w stanie robić dwóch rzeczy naraz.
How long, how long will I slide or separate my side?
To jest wydarzenie narodowe, ale mam nadzieję, że nasza kadra przejdzie do przodu, więc będę miała jeszcze szansę na to, żeby zobaczyć kolejny mecz. Natomiast Red Hot Chili Peppers już nie.
I don't, I don't believe it's fair.
dwa jeden dla Polski.
dwa zero dla Polski.
dwa jeden dla Polski.
Wygramy. trzy zero.
trzy zero z Portugalią?
Oczywiście, Portugalia są cieniasy teraz.